Czy nie macie wrażenia, że panuje jedna wielka globalna depresja? Wszyscy mamy traumy z dzieciństwa, stresy, ataki paniki, zachwiania emocjonalne, zachowania lękowe. Nawet mój pies został zdiagnozowany. A moja 15-letnia córka już 2 lata temu sprawdzała u doktor Google'a, czy ma objawy fobii społecznej, bo zaczęła się wstydzić i bać ludzi. Dziękować, objawy te przeszły jej po wizycie na pierwszym w życiu koncercie zespołu Coldplay. Teraz uznałyśmy obie, że jest po prostu najnormalniejszą nastolatką i ma jak największe prawo przejść przez wszystkie zjawiska emocjonalne, jakie sobie psychologia wymyśliła. Teraz czekam na zjawisko dorastania mojego syna. <laughs> Ale do tematu. Depresja to choroba wielkiego kalibru. Chciałabym zająć się tutaj tym tematem, bo niestety dotyka mnie osobiście, a także w bardzo ciężkim stanie moją najlepszą przyjaciółkę. Poczuwam się do osobistego obowiązku poruszania i uświadomienia problemu w społecznym ogóle. Depresja jest powszechnym zaburzeniem psychicznym. Według Światowej Organizacji Zdrowia szacuje się, że na całym świecie około 5% dorosłych cierpi na tę chorobę. To 280 milionów ludzi. Dotyka ona w większości kobiet i może prowadzić do samobójstwa. Co roku w wyniku samobójstw umiera ponad 700 tysięcy osób. Samobójstwo jest czwartą, najczęstszą przyczyną śmierci. Dzieje się tak, mimo że jest to choroba uleczalna. Od najłagodniejszej poczynając, na ciężkiej kończąc. Co określa depresję? Obniżony nastrój, uczucie smutku, rozdrażnienie, uczucie pustki i wiele innych. Brzmi jak zwykłe wahanie nastroju albo zmęczenie, prawda? Trochę tak. Problem pojawia się, kiedy wszystkie te cechy trwają przez większość dnia, prawie codziennie, przez co najmniej 2 tygodnie. Do tego mogą dojść poważniejsze objawy, jak ataki paniki, zaburzenia lękowe czy rozchwiania emocjonalne. Kiedy do mnie przyszła, myślę, że czaiła się w ukryciu. Dobrze ją maskowałam przed opinią publiczną. Zawsze miałam słabą koncentrację, ciągle się za wszystko obwiniam, poczucie własnej wartości miałam słabe od dawna, a spadło jeszcze bardziej po rozwodzie i toksycznym związku na poziom -1. I te wahania od mega przypływu energii do mega zmęczenia dawały też dużo do myślenia. Nie mówiąc o złości, żalu i strachu siedzącym w postaci wielkiego kamienia w moim żołądku. A na koniec dołączyło ciało, gdzie ostatecznie zdiagnozowano traumę mięśniową. Wiecie, takie uczucie, jakby ci ktoś pustak betonowy na plecy zrzucił i kazał z tym funkcjonować. No ale kiedy jesteś matką, do tego samotnie wychowującą dzieciaki, z dala od rodziny i pasjonatką sportową, to nie masz czasu na zastanawianie się nad jakimiś depresjami, demonami z przeszłości, czy traumami z dzieciństwa, czy bólem pleców. Wiesz, że są, że je masz, jesteś z tym pogodzona. Niby.
Mega wkurza mnie, że zamiast od małego, gdzie wkłada się w nas schematy systemu, planuje za nas całe nasze życie, gdzie na nas próbuje się uiścić niespełnione marzenia rodziców, ocenia się nas wszystkich pod pryzmatem programu edukacji niezmiennej od 200 lat, zamiast nauczyć szacunku do samego siebie, radości i miłości do życia oraz sposobów radzenia sobie z problemami egzystencjalnymi, abyśmy nie musieli tak późno przebudzić się z perfekcjonizmu, poharatań emocjonalnych i ogólnego zmęczenia próbami umilania życia wszystkim, a nie sobie, w celu szukania wspomnianej miłości i szacunku właśnie do samego siebie. A potem dopada nas ona, depresja, która powoduje trudności na wszystkich płaszczyznach życia, nie tylko w domu, ale także w relacjach towarzyskich, w pracy czy w szkole, bo jest wynikiem połączenia wszystkich czynników społeczno-psychologiczno-biologicznych. I właśnie ludzie, którzy przeszli przez traumatyczne wydarzenia w życiu jak żałoba, wypadki, rozwody czy choroby, są najbardziej narażeni na depresję. Kiedy po wypadku i operacji mojej córki wróciłyśmy ze szpitala do domu, przez pierwsze 2 dni nie byłam w stanie, mimo że byłam obudzona rano, wstać z łóżka, zrobić synowi śniadania przed pójściem do szkoły. I może wszystko byłoby okej, może było to po prostu zmęczenie, stres. Każdy z nas się tak czuje, codziennie. Sytuacja ta jednak trwała ponad miesiąc. Najgorsze były właśnie te poranki, a potem wieczory, kiedy mimo że byłam tak bardzo zmęczona, tak bardzo chciało mi się spać, to nie mogłam zmrużyć oka. Miałam w sobie tyle złości, żalu, a mimo to nie mogłam krzyczeć ani płakać. Nie mogłam, bo musiałam być nadal silna dla dzieci. Ja, zawsze aktywna fizycznie, zmuszałam się do gry w tenisa, bo znajome prosiły, a ja nie chciałam zawieść. Nie ćwiczę już codziennie w domu, bo nie mam siły i motywacji. Nawet moja ulubiona dziedzina sportów wodnych nie sprawia tyle frajdy, co wcześniej. Wiem, że depresja jest ściśle związana ze zdrowiem fizycznym i ma na nie wpływ. Jest również ogromnym ryzykiem pojawiania się chorób takich jak choroby układu krążenia, nowotwory, cukrzyca i choroby układu oddechowego. Zawsze staram się dbać o siebie. Wiem, że zdrowe nawyki prowadzą do dobrego samopoczucia. Zdrowy styl życia, czynności, które sprawiają nam przyjemność, kontakt z przyjaciółmi, regularne ćwiczenia, nawet jeśli to tylko krótki spacer, zdrowe odżywianie i sen, unikanie używek mogą nam tylko pomóc w tym stanie. To tym razem jest ciężej niż wcześniej. W tym samym czasie z głęboką depresją wielofunkcyjną ujawnia się moja przyjaciółka. Jak to zabrzmiało, prawda? Jak grzech, jak wina, albo coś niepoprawnego, bo mimo że żyjemy w tak bogatych czasach, gdzie dostęp do samouleczania i wszelkiej pomocy jest tak ogromny, że zamiast z tego korzystać, to nie umiemy i gubimy się w tym wszystkim jeszcze bardziej.
Żyjemy w czasach, kiedy na wszystkie tematy możemy rozmawiać otwarcie, dzielić się nimi bez poczucia wstydu, gdzie tematy tabu nie istnieją. Żyjemy w czasach, w których już nic nas nie zdziwi. Nawet UFO już widzieliśmy, teraz tylko czekać na kosmitów. A mimo tego temat zaburzeń czy chorób psychicznych jest tak głęboko nierozumiany, ignorowany. Nadal jest wiele ubytków w systemie opieki zdrowotnej, a także błędnego oceniania publicznego osób chorych. Depresja wielofunkcyjna to tak zwana uśmiechnięta depresja. Tutaj zwykle nie widzimy osoby zmęczonej, przygnębionej, stroniącej od ludzi, nie mogącej wstać z łóżka, wykazującej zaburzenia. Mimo że wszystko to jest obecne, tutaj jest inaczej, bo wszystkie te zachowania są ukryte pod uśmiechem, pod pomocą innym, pod ogromem empatii, pod przykrywką normalnego funkcjonowania w życiu codziennym. Dramat odbywa się wewnątrz. Dramat bezustannej walki samego ze sobą, ciągłości lęków z przeszłości i przyszłości i totalnego cierpienia psychicznego. Rodzaj tej depresji występuje dosyć często, a jej niebezpiecznym czynnikiem są pojawiające się myśli i próby samobójcze. Tutaj już nie ma żartów. Kiedy dochodzi do sytuacji w naszym życiu, tak głęboko negatywnej, że jedyne, o czym myślimy, to ulga związana, aby zakończyć to, co się w nas dzieje, potrzebujemy pomocy. Nie możemy sobie już sami poradzić. Wówczas pamiętajmy, że nie jesteśmy sami, że wiele osób przeszło, przechodzi przez to, czego doświadczamy i znalazło pomoc. Porozmawiajmy z kimś, komu ufamy, o tym, jak się czujemy. Porozmawiajmy z pracownikiem służby zdrowia, jakim jest lekarz specjalista. Mówmy o tym, dzielmy się tym, tak jak robi to moja przyjaciółka na blogu Ciemność przed świtem. Dzieląc się swoją depresją z innymi, pomagamy sobie i im. Uważam, że to cudowna pomoc społeczna. Pomagając sobie poprzez wyrzucanie swoich wewnętrznych dramatów, uświadamiamy innym, że nie są sami, że razem możemy posprzątać ten życiowy bałagan. Bałagan, który najczęściej nie jest naszą winą. Myślę, że to najcięższa praca, jaką w życiu wykonujemy. Sprzątamy po tych, którzy naśmiecili. Ja osobiście jestem za samouzdrowieniem. Uważam, że jesteśmy w stanie wyleczyć się z chorób, z depresji i dać sobie wszystko, czego potrzebujemy. Bo ciało to mechanizm stworzony po to, żeby nas chronić, a nie niszczyć. Nasze ciało nigdy nie powinno być chore, mówi Dolores Cannon. Moim guru w tej dziedzinie jest dr Joe Dispenza. Polecam jego historie, które możecie obejrzeć na YouTube, jego wykłady czy medytacje też tam są. Możecie sprawdzić jego książki. Ciężka, ale jakże przydatna lektura. Według doktora Joe codziennie 95% naszych myśli to te z dnia poprzedniego. W kółko myślimy o tym samym. Jaka strata czasu, nie uważacie?
Sama jestem niezłą dramą queen. Powtarzam jedną i tę samą historię w swoim życiu przez ostatnie 8 lat. Przegrywam w tych samych zawodach co roku, w tej samej kategorii. Nie potrafię uwolnić się od relacji, która już nieraz zniszczyła mi zdrowie. A z drugiej strony, z innymi sprawami radzę sobie całkiem dobrze. I mimo że padam zdrowo na pysk w ciągu dnia kilka razy, to i tak uważam, że bycie w miejscu, w którym jestem, wymaga ode mnie wiele wysiłku. I nadal się nie poddaję. Macierzyństwo jest największym i najcięższym egzaminem w szkole życia. A mimo to radzimy sobie. Wszystko zależy od nas. Czas wszelkich chorób, korony czy wypadku mojej córki, a potem czas operacji i rekonwalescencji udowodniły mi, że gdyby nie moja zimna krew, panowanie nad myślami i emocjami w sytuacji kryzysowej, to dawno wylądowałabym już w psychiatryku. I doskonale zrozumiałam, dlaczego w tureckich szpitalach nie otwiera się okien. Mózg jest niesamowitym narzędziem. Szkoda, że nie potrafimy go używać więcej niż w 4%. Sama mam wrażenie, że im bardziej się w to wszystko zagłębiam, to i tak jeszcze dużo nie wiem. Albo teorię mam wykutą na blachę, a gorzej jest w praktyce. Skupiając się na sobie, na kontroli swoich myśli, swojego mózgu czy oddechu. Oj, ten oddech. W tylu sytuacjach uratował mi życie. Tak ważny, a tak ciężko nam prawidłowo go wykonywać. Medytacje, modlitwy, techniki oddychania. Wybór jest ogromny. Każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie. Ważne, żeby nie zapominać, że tak jak inni są dla nas ważni, my jesteśmy ważni dla nich. Więc powinniśmy być ważni dla siebie, powiedziała Magda. Wpiszcie proszę to do swojego zeszytu z afirmacjami, dodając: jesteś ważna. O tym zawsze przypomina mi moja ukochana siostra. Zaakceptowanie faktu, że jedyne co możemy kontrolować to tu i teraz i wyłącznie samych siebie, dodając do tego wdzięczność za wszystko co dobre, nawet przykrości, pozwoli nam cieszyć się życiem takim, jakie jest. Nie padajmy ofiarami systemu, traum pokoleniowych, popełnianych błędów czy sytuacji, które się nam przytrafiły. Zaakceptujmy je i zacznijmy pracę od siebie, bo nigdy nie jest tak, żeby nie mogło być gorzej.